To jest łysy łeb? Gdzie jest łysy łeb?
Tutaj.
Słuchaj, bo jakoś dziwnie się zaczęło nakręcać. No ale dobra, niech będzie.
CzeSiek ma łysy łeb.
Nie jest łysy łeb, on ma tam uszy.
On ma tam brew zamiast.
Monobre. <laughs> Monobre.
On ma dziwne czoło. Nawet nie ma tych brwi.
Jestem ciekawa, jak to wyjdzie z tym ala statywem z piętnastu pudełek. Cześć!
Tu CzeSiek i Zgrana Szafa.
I Zgrana Szafa.
Dzisiaj będziemy otwierać grę AZUL Witraże Sintry.
Nasze super ekstra marzenie spełnione przez Lacertę. Bardzo serdecznie, gorąco dziękujemy. Jest to nagroda w konkursie zorganizowanym na grupie facebookowej fanów Lacerty. Polegał konkurs na tym, żeby opowiedzieć swoją historię, jak zaczęła się Twoja przygoda z tytułami Lacerty. A my opowiedzieliśmy o tym, jak poznaliśmy ich jesienią zeszłego roku i jak krótka droga prowadziła od zakochania się w Azul, grze, że tak powiem, pierwszej, która została wydana. I jak doszliśmy do tego, że prowadzimy na Siekierkach klub gier planszowych i spotykamy się na planszóweczkach. W nagrodę dostaliśmy to cudo. Nie mogłam się nacieszyć, gdy przyszło dzisiaj do pracy. E, nożyczki. Może Basia, powiedz, co to, co to, kto to?
A więc tak, to jest gra od ośmiu lat, tak, od ośmiu lat, od dwóch do czterech graczy i trwa około od pół godziny do czterdziestu pięciu minut.
Prawdopodobnie w zależności od, od ilości graczy. Jest to, jak zwykle, pokaż może tył pudełka. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że tam się jakoś szczególnie strasznie nie trzęsie dzisiaj, bo nadal nie mamy statywu.
Krótka instrukcja.
Hop, otwieramy. Już ptaszki śpiewają.
Ja dzisiaj miałam instrukcję.
Opa. Ogromniaste, ogromniaste pozdrowienia dla wydawnictwa Lacerta, szczególnie dla Agaty. Bardzo serdecznie dziękujemy za nieustające wsparcie, zrozumienie i akceptację wycieczek drewniaka z Dudla, który jeździ po całym świecie. No dobra, co mamy w pudełku?
Mamy instrukcję. Nie jest wcale taka masywna. O, to tylko tyle.
Nie, taka książeczka. A, patrzcie.
O.
Mamy instrukcja.
Taka masywna to ona nie jest.
Planszetki.
Mamy... E...
Może zobaczmy, jak to się nazywa.
<laughs>
Tak, to jest jakiś podajnik tych kosteczek. Słuchajcie, słuchajcie. C, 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 C. Co to jest C? A, B, C. Plansze pałaców to się nazywa. Z wybranych przy wybranych kolorach. Jest żółty,
Niebieski.
Niebieski, czerwony i chyba szary.
E, czerwony. Już to. Tak. I
Taki szary, grafitowy, o.
e, to jest właśnie taki o.
Witraż, nie taki o.
O, taki o. <laughs> E, bardzo łatwo się go składa, ponieważ już jest on tutaj e, tak zrobiony, że wystarczy nacisnąć, to to wszystko się już składa.
<laughs>
I macie jeszcze taki kartonik, żeby to wszystko się też ładnie trzymało. Ops. I już gotowe. Mamy witraże.
Harold chyba wyszedł na podwórko.
Tak? Fajnie.
No właśnie, musimy sąsiadów kiedyś zaprosić na planszówki. E, mamy warsztaty. Warsztatów jest jak zwykle raz dziewięć. Są dwustronne.
Tak, tak jak w Azul.
Są dwustronne piękne warsztaty.
Mamy planszę punktów, tak myślę.
Aha, plansza punktów. Tak.
O.
dziewięćdziesiąt. Czekaj, od... Czy ona się czymś różni? A i B. A i B. Co tam znalazłeś? <laughs>
Piękny, fioletowy albo różowy.
Czy ja wiem, czy on jest różowy bardziej.
To się nazywa magiczny róż, mama.
To jest magiczny róż?
Tak się to nazywa, gdzieś tam koleżanki tak mówią, że to jest magiczny róż.
Gdzieś tam. A,
Piękny, magiczno-różowy yy, woreczek.
ja bym to nazwała fuksją. Obłęd.
Ale bardzo ładny, ładny kolor.
Dawaj szybciej, bo y, nie wiem, czy nam nie padnie zaraz telefon.
Poczekaj.
O, zobacz, jakie pionki, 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 to są jakieś ludziki.
Ja pójdę sprawdzić, ile nam jeszcze zostało.
No zobacz, ile tam nam zostało. Jest, mamy jeszcze coś? Coś się nagrywa w ogóle?
E, mamy do dziewięciu minut, a mamy dopiero pięć.
Boże, zanudzimy was. Pioneczki, ludziki. Zobaczcie, taka nowość. Tego nie było. Były tylko kosteczki. O.
A co?
Cześć, sąsiedzi!
Już, już, Zonia, już, już.
Mamy kafelek.
Mamy.
Minus jeden punkt. Tak, czyli to, co znamy z Azula. I witraże, szkiełka, nasze szkiełka.
Mamy kafel
O rany, one naprawdę wyglądają jak landrynki. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie są zapakowane. Tak, są fuksjowe, żółte, białe, lazurowe i pomarańczowe.
i pomarańczowo jest czerwone. A. A.
Ale są też znaczniki. Są też znaczniki, tylko że nie, nie drewniane, jak w poprzednim wydaniu gry, że tak powiem w grze Azul, ale takie kosteczki.
Niestety. No i e, chciałabym zwrócić uwagę, że każdy z tych szkiełek ma inny środeczek.
Znaczniki punktów.
Bo na przykład ten ma taki, jak chyba w Azul, jest bardzo podobny do właśnie żółtego kafelka.
Aha. Tu jest jakaś cytr- grapefruit. Nie wiem, czy to w ogóle widać.
Też nie mam.
Mm, ale rzeczywiście, one rzeczywiście mają takie jak, jak, jak...
Tutaj też w normalnym Azul też jest taki niebiesko-biały właśnie kafelek i on właśnie ma taki wzór, też ten taki, takie szkiełko.
A to szkiełko pomarańczowe ma taki bardziej, bardziej kwietny.
Tego chyba nie ma. Tego chyba nie ma u nas.
Mi to przypomina takie bardzo stare, rżnięte szklanki z czasów mojego dzieciństwa, które oglądam u babci, albo spotki.
W Azul normalnym.
Takie stare, stare szkloki, albo stare luksfery.
E, zapomnieliśmy o tych rzeczach.
To też było bardzo ciekawe. Tak? A co to mamy? Tu mamy, słuchajcie, D. Plansze kwater witrażowych. One się składają, one się składają z, z tymi planszami pałaców. Je się dokłada, tutaj może nie będziemy teraz ich wybijać.
Mogę jedno wybić?
Możesz, ale one w ten sposób pasują do, do tych kwater pałac, do tych pałaców, które tutaj mamy.
O. Na przykład właśnie tak.
Raczej do góry.
No tu.
<laughs>
O co chodzi ci? O co ci chodzi?
O co chodzi? Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Hmm. Dobrze, no to dobrze.
Bardzo dobrze.
No, jest.
Rę, rę, łebcia sobie nie złap.
Do góry to do góry.
Słuchajcie, jestem mega, mega szczęśliwa, że możemy wreszcie nacieszyć się Azulem. Rozpoczniemy tym akcentem nasze wakacje, bo już jutro jest rozdanie świadectw, a my wakacjujemy już dzisiaj. Jak widać, Zbyszek u babci remontuje. My siedzimy we, we trzy, bo z Zorką, które tutaj słychać było czasem. Będziemy, będziemy grać. Fantast...
Jeśli na tamtych kafelków nie było widać, to tutaj też widać na tych znaczkach.
A, widać wzorek, tak? Super.
Tu.
Dobra, jeszcze raz dzięki.
Pa!
Do zobaczenia.